Bądź mną. Albo lepiej nie. Anon level trzynasty. Wiosna mocno. Ogólnie to słońce i ładna pogoda. Codziennie widzisz przez okno, jak znajomi spotykają się i gdzieś razem jeżdżą. Ostatnio słyszałeś o takiej akcji, że ty nawet nie. Podobno pili alkohol i palili papierosy w wieku trzynastu lat. Podziwiasz ich. Też tak chcesz. Marzysz o wielu przygodach. Jest jednak jeden mały problem. Nie masz przyjaciół. Kiedyś próbowałeś poznać kogoś przez internet, bo tam przynajmniej nie widać twojej brzydkiej mordy i możesz zastanowić się, zanim napiszesz coś debilnego. Wiesz, że nie powinno spotykać się z poznanymi tak osobami, ale zdecydowałeś się zaryzykować dla pewnej lożki. Założyłeś najlepszą koszulkę ze Spider-Manem, poszedłeś w umówione miejsce, rodzicom powiedziałeś, że idziesz do kumpla, oni myślą, że jakichś masz. Czekałeś dwie godziny. Myślałeś o wszystkich rozmowach z nieznajomą, opowiadała dużo o sobie. Jej ojciec wyjechał za granicę, chyba Węgry, rozwijać swój interes. Chciałeś już się z nią zobaczyć. Wiedziałeś, jak dużo przeszła. Jedynym twoim pragnieniem było przytulenie jej. Ale twoja kolorowa landrynka dziewięć osiem nawet nie zjawiła się w umówionym miejscu. Załamujesz się. Wracasz do domu i zaczynasz płakać. Mamy pyta, co się dzieje. Wciskasz kit, że coś wpadło ci do oka. Zadziałało. Popatrzyła podejrzliwie i wyszła z twojej piwnicy. Coraz bardziej czujesz depresję. Dużo o tym czytasz. Przejrzałeś każde forum psychologiczne. Zmieniasz swój imidż i stajesz się emo-metalowcem. Bycie emo-metalowcem na wiosnę to przejebane, bo czarny plus słońce równa się zaraz się spalę J P G. Glany też niewygodne. Pewnej nocy przyśnił ci się koniec świata. Budzisz się cały zlany potem. Słyszysz, jak mamy każe twojemu bratu pójść po cukier i bitą śmietanę. Z biegiem czasu żałujesz, że to nie ciebie po nie wysłała, wtedy cokolwiek zadziałoby się w twoim nudnym życiu. Z mamy się nie dyskutuje i brat wychodzi. Ty też postanawiasz pierwszy raz sam z siebie wyjść z domu. Jest piękna pogoda. Słyszysz rówieśników śmiejących się do siebie podczas jazdy na rowerze. Coraz mocniej coś zaczyna w tobie pękać. Tak bardzo chciałbyś do nich dołączyć. Słyszysz jednak coś jeszcze. Cienkie odgłosy dochodzą gdzieś z trawy. Stajesz się podejrzliwy i zaciekawiony. Nachylasz się. Dostrzegasz piskle. To ono tak głośno drze ryja. W sumie to dziób. Patrzysz na nie. Przypomina ci ciebie. Bezbronne. Musi być załamane, samotne, przestraszone. Zabierasz ptaszka do domu. Zamykasz się w pokoju w tajemnicy przed rodzicami. Siedzisz z pisklekiem cały dzień. Ogrzewasz go własnymi dłońmi, poisz wodą. Zaczynasz czuć z nim prawdziwą więź. Masz wrażenie, że się do ciebie uśmiecha. Anon! Super, mamy dobre wyczucie czasu. Anon, jedziemy do wujka, chodź! Nie lubisz jeździć do wujka. Masz wrażenie, że ma jakąś obsesję. Ciągle mówi coś o wojnie i zawsze daje wam zapasy jedzenia. Już idę! Nie chcesz zostawić swojego przyjaciela. Pokochałeś już to zwierzę. Opowiedziałeś mu wszystkie sekrety i się wyżaliłeś. Szybko robisz domek z pudełka i włączasz lampkę, żeby miał ciągłe ogrzewanie.
Wyczytałeś na necie, że ciepło żarówki będzie ogrzewać ptaszka i powinien czuć się dobrze. Głaszczesz go i wychodzisz. Wracasz do domu po kilku godzinach. Tęskniłeś, biegniesz do pokoju. Żarówka się świeci, wszystko wygląda w porządku, ale czujesz, że coś jest nie tak. Ptaszek się nie rusza. Żarówka niemal dotyka jego skrzydełek. Ale ptaszek jest zimny! Przytulasz go. Zaczynasz płakać. Właśnie straciłeś jedynego przyjaciela, jakiego kiedykolwiek miałeś. Dotykasz żarówki. Ona też jest zimna! Ledowe żarówki wy nie dające ciepła kurwy!